Witamy w części magazynu poświęconej Lidze B. Zobaczmy na zestaw par, które rywalizowały w tym tygodniu tylko trzy mecze. PGD Grupa KPPN, Bruta, Jolly Roger, Rafis, Cygibut. Świetna inauguracja zespołu Rafis 6-0 z Cygibut. Czyste konto.
Tak, to jest mecz, który pokazał, że Rafis poważnie myśli o zwycięstwie także w Lidze B. Jak sobie przypomnimy start tej drużyny w sezonie wiosennym, no to tak, ale chodzi ogólnie o sam początek, to oni, czy Rafis stwierdził, że długą mieli przerwę, nie grali w piłkę i to było widać w dyspozycji.
Tylko tam grali z paraolimpijczykami. Jak to określił kapitan, wakacyjna forma.
Tak, natomiast teraz widać, że przez te wakacje no, jednak coś zawodnicy robili. No i widać, że są w dobrej dyspozycji. Takie trzy elementy mi się rzuciły w oczy. Przede wszystkim świetna gra, takie żywe srebra, Stępień, Rojek i nowy zawodnik Adamczyk. Oni bardzo, bardzo szybkie ataki przeprowadzali.
W ogóle szeroka kadra przyszła na ten mecz.
Tak, było ponad, chyba mieli 12 graczy, więc ponad dwie piątki. Druga rzecz to jest też potwierdzenie wysokiej dyspozycji bramkarza Pałaszewskiego, który miał takie trzy świetne interwencje, takie parady, których nie powstydziłby się no, najlepsi bramkarze, powiedzmy. No i trzecia rzecz, Piotr Czepatowski hat-trick.
Wiktor Waldes.
Zawodnik, który z obrony no, strzelał czasami bramki, natomiast no, w tym momencie strzelił trzy i tam nawet takie śmieszne komentarze z ławki się pojawiły, że no, coś tak, że co ty bierzesz, w sensie takim, że naładowany był jak kabanos, prawda?
Z obrony, prawda?
Natomiast świetna dyspozycja Rafisu, czyste konto, to zasługa i bramkarza, no i też tej organizacji, o której wiemy, że Rafis jest drużyną świetnie zorganizowaną. Cegibut, mam wrażenie, że z każdą inną drużyną w tym meczu strzeliłby 2-3 bramki. Natomiast no właśnie te interwencje Pałaszewskiego sprawiły, że zakończył z zerowym dorobkiem. Natomiast wiemy, że połowa składu praktycznie tam to nowi gracze. Kilka ciekawych akcji, natomiast no, Rafis był za mocny po prostu.
Mhm. Zobaczmy na wyniki, jakie padły. PGD Grupa KPPN 5-2, Bruta Jolly Roger 9-1, Rafis Cygibut 6-0. Na pierwszym miejscu Bruta, ponieważ wygrała większą ilością bramek, na drugim miejscu Rafis, na trzecim PGD Grupa. Z tych zespołów, które grały, no to przegrały KPPN, Cygibut oraz Jolly Roger.
W klasyfikacji najlepszych strzelców już na pierwszym miejscu od pierwszego meczu Krzysztof Zamojdzik z Bruty, 5 bramek. Na drugim miejscu hat-trick Piotr Trzepatowski, Rafis i w dalszej kolejności zawodnicy, którzy zdobyli bramek w liczbie 2. Wojtek, twoja stop klatka z Ligi B?
No to właśnie jeden z graczy, który ma na koncie dwie bramki, Dariusz Marczuk z PGD. Przy tych dwóch golach, które strzelił, popisał się świetnymi umiejętnościami technicznymi. Przy pierwszej minął trzech rywali, w tym bramkarza. Przy drugiej przejął bardzo takie wysokie podanie, przyjął na klatkę, przerzucił sobie nad obrońcą i strzałem płaskim między nogami bramkarza pokonał właśnie Rzepę. Także to jest taki z tych trzech meczów w Lidze B to mi utkwiło w pamięci, więc fajnie, że są gracze, którzy takimi akcjami potrafią się popisać.
I o ile pamiętam, to nie pierwszy raz zawodnik Marczuk wylądował w twojej stopklatce i też za popisy techniczne.
I też nie wiem, czy to nie było w starciu z
Z formą w Piomet, kiedy objechał Kubę Winiarskiego na przykład. Ja pamiętam tą akcję.
Tak, ale też chyba nie wiem, czy nie grali na Wielickiej właśnie z KPPN-em i wtedy też
Tak, to było na pewno na Wiejskiej. No w każdym razie na pewno umiejętności techniczne godne pozazdroszczenia.
na Wielickiej. Tak.
Dziękuję serdecznie. To wszystko w części poświęconej Lidze B. Zapraszam do oglądania nas w części poświęconej Lidze C1.